Dziś jesień przyszła do ogrodu, w zmoczonym płaszczu i kaloszach. Błagalnie patrzy w moje okna, jak jej nie wpuścić, kiedy szlocha. Błagalnie patrzy w moje okna, jak jej nie wpuścić, kiedy szlocha. Kusi spojrzeniem, nęci złotem i już nie może dotrwać jutra. Błagalnie patrzy w moje oczy, jak jej nie wpuścić, kiedy smutna. Błagalnie patrzy w moje oczy, jak jej nie wpuścić, kiedy smutna. Otwarłem okna, otwarłem drzwi, zawiało chłodem, weszłaś ty. I choć kałuże po twych stopach, weszłaś z ochotą, chłodem miotasz. I choć kałuże po twych stopach, weszłaś z ochotą, chłodem miotasz. Tak weszła jesień w moje progi, owiała chłodem wszystkie kąty. Gość niespodziany, lecz mi drogi. Może przypadkiem to uchodźca. Gość niespodziany, lecz nam drogi. Może przypadkiem to uchodźca. Znajdzie tu miejsce przy kominku, wysuszy buty, mokry płaszcz, a potem znów pójdzie swą drogą. Może znów świat szczęście jej da, a potem znów pójdzie swą drogą. Może znów szczęście świat jej da.
Potem zapuka w moje okno. Może znów przyjdzie pod me drzwi. Wtedy pobiegnę ją zapytać,
Co ją tak bawi?
co też o świecie powie złym. Wtedy pobiegnę ją przywitać, co też o świecie powie złym. Jesienny gość.
Z mroźnego, zimowego snu wolno się budzą me myśli. Z trudem wyłażą spod śniegu. Jeszcze jest przecież za wcześnie. Nie widać młodej trawy, no i wszystkie dziewczyny wciąż zasłonięte szalami. Dopiero gdy ujrzę z okna krokusy albo pierwiosnki, zrzucę zimowe upiory, wykąpię się promieniami uśmiechniętego słońca, namaluję duże serce i powiem: kocham cię, życie.
Wiosennie szukasz siebie w uwiezionej ciszy pomiędzy zimą a wiosną. Szukasz siebie, spoglądając na płatki róży głęboko zanurzone w zakurzonej przeszłości. Szukasz siebie w wyblakłych słowach, których zrozumieć nie można. Szukasz siebie tam, gdzie cię nie ma, a tu już wiosna, zniknęły roztopy i wita cię piękny, słoneczny dzień. W nim teraz jesteś.
Jak panna młoda, drżąc w swej bieli, muśnięta leciutko wiatrem, w bogatym wianku utkanym gęsto kwieciem, oszałamiająca w swej postaci, rozkosznie pachnąca najdroższą perfumą, rozświergolona wiosennie, rozszemrana, rozbzykana niezwyczajnie, bosko rozkwitła dzisiaj w ogrodzie śliweczka.
Relaks. Gdy się czujesz zmęczony i handra dokucza, pójdź na dworzec nocą lokomotyw posłuchać. Buchają parą i dymem, głośno sapią i syczą, iskrami w niebo strzelają, zrozumiesz wtedy, że żyją. Zwierzysz się z problemów, parowóz nic nie powie, siądziesz potem na ławce i odpoczniesz sobie.
Gorące promienie roztapiają twe myśli. Topnieją, nikną w słońcu. Wszystkie miłe słowa, że piękna, że kochasz, marzysz, pragniesz, czekasz. Dwa tylko ci zostały, proste i trudne zarazem. Ty i ona. Ona, ty. Nic więcej. Żadnych uczuć. Słońce wypaliło wspomnienia. Więc następnym razem zakochaj się jesienią i zacznij chodzić w czapce. Może wtedy uczucie przetrwa w was dłużej niż jedna pora roku. I może wreszcie ta muza, która ciebie wybierze, stanie się twoim jedynym i ostatnim słońcem na niebie.
Pamiętasz, gdy leżeliśmy na plaży, a letnie promienie słońca smagały naszą, nasze ciała. Wtedy chwilami pochylałeś się, rysując palcem na mych plecach kroplami potu słowo zostań. Później podałeś latem skrojoną sukienkę, sam ją wybrałeś do kolorów oczu w ciebie wpatrzonych. O zachodzie słońca błyszczały niczym gwiazdy na bezkresnym niebie, gdy tak dla mnie śpiewałeś przy akompaniamencie ptaków siedzących na iglastym drzewie, pilnujących wejścia do wielobarwnego ogrodu, w którym unosząca się woń kwiatów na przemian ze słowami pieśni gęsią skórkę na drżącym ciele powodowała. Zostałam do jesieni, zimy, wiosny. Teraz kolejne lato nadeszło, pewnie nie ostatnie.
Uczucia tkwią płytko pod skórą. Wystarczy dotyk, a już mącą się myśli. Ona pachnie zielonymi jabłkami, papierówkami, zerwanymi dopiero co wczesnym latem.
On dotknął ustami gładkiej powierzchni, gotowy wgryźć się w słodki miąższ. Uśmiecha się do niego i wtedy czuje, jak promienie niewidocznego słońca wpełzają mu pod koszulę. Czuje ten dreszcz podniecenia w podbrzuszu i zerka ukradkiem na zegar, modląc się, by ta chwila rozciągnęła się w nieskończoność.
Destrukcja miłości. W przedziale ona i on. Cisza zakłócana stukotem kół. Na stykach szyn i szelestem przewracanych kartek książki. Idyliczny obrazek odbity w oknie, dziewczyna czyta, chłopiec patrzy zauroczony, przystanek w lesie. Wysiedli i poszli, każdy w swoją stronę. Tylko miłość odjechała do następnej stacji. Tam ktoś przeczytał na stoliku świeżo wydrapane wyznanie. Kocham Ewę, Adam.
Zobaczyłem słodki wyraz na jej twarzy i od razu chciało mi się marzeń. Zamarzyłem spotkać ją choć we śnie. Teraz czuję, czuję to boleśnie. Jaka piękna ona była, jaka w niej drzemała siła, jaka piękna i urocza, ile seksu miała w oczach. Jaka piękna i urocza, ile seksu miała w oczach. Jaka piękna i urocza, ile seksu miała w oczach. Gdzie ty jesteś, moja miła? No gdzie? No właśnie taka byłaś. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, moja miła? Jaka piękna ona była, Mnie szybko zniewoliła. Powiedziała słowo kocham. Uwierzyłem, teraz szlocham. Powiedziała słowo kocham. Uwierzyłem, teraz szlocham. Powiedziała słowo kocham. Uwierzyłem, teraz szlocham. Jaka byłaś, hej, no właśnie taka, jaka ona była. Aha, właśnie taka, aha, jaka była, jaka piękna ta noc była. Szkoda, że się już skończyła. Gdzie są twoje usta, oczy? Już minęła noc rozkoszy. Gdzie są twoje usta, oczy? Już minęła noc rozkoszy. Gdzie są twoje usta, oczy? Już minęła noc rozkoszy. Gdzie ty jesteś, moja miła? Noc się kończy, ciebie nie ma. Gdzie ty jesteś, moja miła? Noc się kończy, ciebie nie ma. Jaka piękna ta noc była. Szkoda, że się już skończyła. Gdzie są twoje usta, oczy? Już minęła noc rozkoszy. Gdzie są twoje usta, oczy? Już minęła noc rozkoszy. Gdzie są twoje usta, oczy? Już minęła noc rozkoszy. Gdzie ty jesteś, moja miła? Noc się kończy, ciebie nie ma. No gdzie, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, moja miła? Hej, gdzie ty jesteś, moja miła? Noc się kończy, ciebie nie ma, nie ma, nie ma.
Liście opadają, szarpane wiatrem, tańczą tango na smutnej jesiennej ulicy w rytm wybijany kołami aut. Już babie lato odfrunęło, zginęło razem z promieniami zachodzącego nisko słońca. Czas chyba wracać już do domu. Ja jednak stoję, marznę, czekam na odjazd tego autobusu z napisem Miłość, do którego wsiadłaś bez słowa pożegnania. Bez uśmiechu, bez gestu, bez słów. Wzięłaś ze sobą tylko ten liść, który przypadkiem spadł ci na dłoń, gdy podawałem ci walizkę. Odjechałaś razem ze słońcem, babim latem, tangiem, którego nie wytańczyliśmy do końca i bez wyznań, których się bałem. Nie zdążyłem ci już powiedzieć, że jesień czy wiosna lub lato bez ciebie nie mają znaczenia, że chcę wytańczyć to przerwane tango z tobą do końca czasu.
Jesienne słońce na spacer zaprosiło, pokazując jej uroki. Ona za dłoń porwała i drogą pokrytą dywanem liści przez tonację odcieni powiodła. Uschnięte liście pod stopami, szeleszcząc, opowiadały o najpiękniejszych chwilach, które końca nie mają. Pragnienia dostrzegł wiatr, gałęzią potrząsnął i ostatnie liście, kołysząc się, powoli opadły, przytulając się, do których jeszcze tego lata na drzewie radośnie się uśmiechały. W jesiennym uścisku słońce drogę tak piękną, jesienną podczas spaceru pokazało, tak zwyczajnie, jesiennie.
Melancholia jesiennie otuliła mnie zapachem orzechowych liści. Gdy w promieniach jeszcze ciepłego słońca brodziłam po kolorach ochry i sieny, głaszcząc miododajne nawłocie, tuląc jesienne róże słodkie i nikłe, jak ja, pani jesień.
Na odludziu. Drewniana stacyjka, tor jeden przy peronie, nikt nie czeka na nikogo. Czasem turysta zboczy ze szlaku, zrobi sesję zdjęciową opuszczonego miejsca, gdzie było kiedyś gwarno. Zdarza się, że zbłąkany pociąg przejedzie bez zatrzymania, zagwiżdże i zniknie w oddali, pozostawiając wiatr i świerszcz. Gdy jednak trafisz przypadkiem do zapomnianej stacyjki, usiądź na ławce, poczuj wiew historii i szept kolejowej muzyki.
Siedzi skulona na kanapie, owinięta grubym kocem. Czyta stare listy, ogląda zdjęcia. Wie, że była to tylko przygoda. Takie letnie zauroczenie, że gorące obietnice wychłodły, zaklęcia straciły moc. Za oknem płatki śniegu tańczą porywane wiatrem. Przypominają o codzienności, samotnych rozmowach z książkami, karmieniu kota, piciu kawy, odśnieżaniu chodnika przed domem. Po co to wszystko, skoro nie dzwoni, nie pisze, nie daje znaku życia? Wolę być płatkiem śniegu, nie myśleć, nie tęsknić, wirować bez celu na wietrze, nie czekać więcej na jutro, nie bać się już bólu rozstania. Z nerwowego snu budzi ją głośny dzwonek do drzwi. Co tu robisz? Jak? Skąd? Kiedy? Mówiłem, że znajdę cię zimą. Przepraszam, nie słyszałam. Zasnęłam wtedy na słońcu i nie wierzyłam. Kocham zimę i ciebie. Chodź, ogrzeję ci dłonie, zrobię herbatę. Chcesz?
Za oknem iskrzą płatki śniegu. Nieśmiało wołają, bym wyszła. Dłoń ku nim wyciągnęła i drzwi za sobą domknęła. Tak też zrobiłam. Jeden płatek, osiadając na wychłodzonej dłoni, złożył zimowy pocałunek, uwodzicielsko szepcząc, że tej zimy nie mógł się doczekać, aż z śniegowych chmur zbliży się do mej osoby. Nie chciał upaść pod przechodniów stopy. Wpatrzona w niego, choć chłód sobą wnosił, dostrzegłam piękno Rozwodził się. O urokach dni i nocy chłodnych w milczeniu słuchałam, a potem zabrałam go z sobą do ogrzanego domu. Pozostał ze mną jako symbol zimowy, bo prócz niego są jeszcze inne pory roku.
Opatuliła mnie bezowo cukrem pudrem z lodowych gwiazd zimowa miłość. Wzruszenia łza spłynęła soplem, znacząc ślizgawki znak. Niebo jakby niżej zawieszone czekało, by sypnąć białą ciszą. Mknęliśmy zakotwiczeni w swych ramionach, strącając śnieżne czapy. Dźwięk dzwonków, jak muzyka naszych serc, niósł się pośród zasp. Iskrami sypnęło słońce spod kopyt rwących sań. Ach, ten pęd, ach, ta sanna! Jeden kożuch i żar ciał, szaleni wpadamy prosto w ramiona pani zimy.
Nie żal. Na wzgórzu dziadek wsparty o znaleziony kostur. Patrzy bladymi oczami przed siebie, o czym myśli i co zamierza. Jednak się uśmiecha, słysząc w oddali ostrzegający sygnał parowozu, który z wysiłkiem ciągnie za sobą sznur wagonów otulonych welonem czarnego dymu i białej pary. Staruszek, były maszynista, mocniej zacisnął w dłoni pomiętą czapkę, pamiątkę z pracy, i ruszył ku przeznaczeniu. Teraz z lokomotywami parowymi nie żal odchodzić. Nie żal.
Czemu, czemu, czemu ty szczerzysz do mnie swoje kły? Czemu ty, losie zły, szczerzysz do mnie, szczerzysz do mnie swoje kły? Czemu, czemu, czemu ty szerzysz do mnie swoje kły? Czemu, czemu, czemu ty szerzysz do mnie, szerzysz do mnie swoje kły?
Byłeś ze mną tyle lat, razem ze mną szedłeś świat. Teraz kiedy jestem sam, powiedz mi, co ja teraz robić mam? Staszek Walczewski, jeszcze raz solo. Yeah! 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 Przestań już, losie zły, szerzyć do mnie swoje kły. Przestań już, schowaj kły. Idź do diabła, idź do diabła, losie zły. Yeah. Przestań już, losie zły, szczerzyć do mnie swoje kły. Przestań już, schowaj kły. Idź do diabła, idź do diabła, losie zły. Idź do diabła, losie.